No cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z serii Achievement Get, dokładnie tak. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście ponad 5000 łapencji, więc kolejny odcinek jest już kolejnego dnia i chyba jeszcze ani razu się tak nie zdarzyło, żebyście, słuchajcie, nie dobili tych 5000 łapencji, więc jesteście naprawdę niesamowici. Dobra. No i oczywiście nasza zasada cały czas działa. Jeśli teraz dobijecie ponad 5000 łapencji, to kolejny odcinek wpada na YouTube już jutro. A jeśli nie, pojutrze zapewne. Dobra, zapewne. Okej, dobra, słuchajcie, dzisiaj jest fajny dzień, ponieważ będziemy spróbowali znaleźć twierdzę. Tak, spróbujemy znaleźć twierdzę i zobaczymy, czy nam się to uda. Jednak tak, najpierw będziemy potrzebować oczywiście tego czegoś. <laughs> Więc ja wolę sobie zrobić troszeczkę tego więcej. Akurat mam idealnie, mam 3 Ender o Eye of Ender. No i teraz tak, wychodzimy na powierzchnię. Uwaga, uwaga, uwaga i zobaczymy, dokąd to oko będzie nas prowadzić, więc... Okej, gdzieś tam. No nie! Co się stało? <gasps> O nie! Ale lipa. Dobra, bierzemy łódkę, wiem, że mamy iść gdzieś tam. I jak cienko, no ja... Szkoda. Słuchajcie, robię teraz to zadanie z tą twierdzą, ponieważ chciałbym ewentualnie już móc tą twierdzę namierzyć, żeby zrobić do niej kolejkę. Bo będę tworzyć kolejkę długą na 500 albo nawet na 1000 kratek, więc potrzebuję, żeby dokądś ta kolejka prowadziła. Też zresztą pisaliście, żeby do twierdzy ta kolejka prowadziła, więc zobaczymy, czy nam się to uda. Czego ja szukam? Czego ja szukam? Czego ja szukam? Drewna. Dobra, ogarniemy sobie łódki, bo doskonale wiecie, jaki jest ten mój świat. Wiem, zebrałem to drewno całe, zamieniłem, mimo iż chciałem tutaj kakao zasadzić. No ale cóż, Roxu jest zapominalski, to teraz płaci. No i tak, musimy iść w tamtym kierunku. No dobrze, zobaczymy, co nam z tego, słuchajcie, wyjdzie. Cały czas zbieram żelazo, zebrałem już 3 staki żelaza, dokładnie tak. I będę potrzebować jeszcze więcej. Tak, będę potrzebować niestety jeszcze więcej, ale już niedługo będziemy sobie tą kolejkę robić. Dobra, myślę, że to oko poleciało gdzieś tam, nie? No, gdzieś w tamtym kierunku. Zobaczymy, jak daleko będzie oddalona ta twierdza. Mam nadzieję, że nie będzie tak strasznie. Okej, czyli mamy kolejny dzień wyprawy, taki jakby. No ale już w takim troszeczkę innym celu, że wiecie, trzeba będzie zdobyć, trzeba będzie znaleźć tą twierdzę i mamy już tak z góry ustalony cel. A takie wyprawy jeszcze bardziej mi się podobają. Dobra, mamy troszkę żelaza. Ja bym to zebrał sobie, ale... Kurde, to tak głupio wisi. Dobra, zbierzemy to.
Okej, daliśmy radę sobie. Tak, tak, tak i tak. No i cóż, lecimy gdzieś w tamtym kierunku zapewne. Nie wiem jak daleko. Trzeba będzie odpalić oko, ale wiecie co? Odpalimy sobie je jeszcze tutaj. No i mam nadzieję, że mi nie zniknie. No nie! Czemu ono się niszczy? Przecież ono powinno spadać. Dobra, w tamtym kierunku idealnie. Więc ogarniemy sobie strzałkę taką. Tam, tam, tam. Czy gdzieś tam. <laughs> Dobra, płyniemy. No i zobaczymy, gdzie uda nam się dopłynąć. Coś czuję, że dzisiejszy odcinek zakończy się takim failem, że nie uda nam się znaleźć tej twierdzy. Bo niestety, no ale sami zobaczcie, co się dzieje, że to oko nam się po prostu mega szybko niszczy. No ale przekonamy się. Mam nadzieję, że jeszcze jak wykorzystamy je jeszcze raz, to to oko nam przeżyje. I będziemy mogli je zebrać. Okej, dobra, płyniemy tak naprawdę znowu w ocean. Teraz niedługo powinniśmy natrafić na tą wyspę znowu, bo ja już tutaj się zapuszczałem w te tereny i wiem, że gdzieś tutaj coś powinno być. Jest. Tam rzucimy kolejne oko, bo już twierdza może być gdzieś tutaj, a nie chciałbym się, słuchajcie, wracać, więc <laughs> no nie, no ja nie wierzę, że dzisiaj nam się uda znaleźć tą twierdzę, ale próbujemy. Ja myślałem, że z trzema się uda, ale się przeliczyłem. No 3 to jednak rzeczywiście zdecydowanie za mało, więc ogarniemy sobie to. Dobra, no i co? Czy teraz mi to wybuchnie? O! Jest gdzieś tutaj. Ej, twierdza jest gdzieś tutaj, bardzo nas blisko. Czekajcie. Dobra. Super, bardzo fajna wiadomość. Twierdza jest na wyciągnięcie ręki, słuchajcie, jednak potrzebujemy. Mam nadzieję, że teraz się nie zniszczy to oko nasze kresu. Czekajcie, dobra, dopłynęliśmy gdzieś tutaj. Na środek chciałbym dopłynąć. Okej, dobra. I wypuśćmy teraz oko. Dobra, gdzieś tu. Jest. Dobra, zebraliśmy. Okej. O, cześć. Dobra, czekajcie, coś mi tu nie gra. No nie. Co tu jest grane? Dopłynęliśmy znowu do tej wyspy. Okej, dobra, słuchajcie. Wkopiemy się tu. Damy radę, to jest bardzo głęboko.
Cholera, będzie ciężko. Gdzieś tutaj może być pod wodą twierdza. Albo wariuje nam po prostu to oko okresu. Mam nadzieję, że nie, no ale tutaj gdzieś ta twierdza może się znajdować. Ale byłoby, kurde, byłoby genialnie, gdyby ona była tutaj obok. Ha. Czekajcie, szukam kamienia, gdzie mógłbym się wkopać. Tutaj będę mógł się wkopać. Nie, tu jest gravel. Tam jest statek. Tam jest kamień? Nie, tam jest gravel. Kurde, nie jestem w stanie tutaj się nigdzie wkopać. Chyba będziemy musieli iść do lądu i będziemy prowadzić poszukiwania tam na lądzie. Kurde, gdyby tutaj rzeczywiście znajdowała się twierdza, ona może być gdzieś tutaj, albo to oko kresu nam po prostu coś zwariowało i najpierw prowadziło nas w tamtym kierunku, a później kazało nam zawracać. No, jeśli mam tutaj <laughs> myśleć po, że tak powiem, jakby to po chłopsku? Czekaj, jak to się mówi, o Boże. Chłopski umysł? Kurde, nie, jak to się mówiło? No Jezu, zapomniałem, ale mam dzisiaj czarną dziurę. Więc słuchajcie, chyba z tego lądu sobie niestety będziemy musieli zejść, wkopać się w podziemie i zobaczyć, może gdzieś tą twierdzę tutaj uda nam się znaleźć, ale byłoby genialnie, no. Ha, chyba że zrobimy jakiś legalny sposób na X-raya. To też dałoby się <laughs> zrobić, ale musiałbym mieć pistona. A nie mam pistona. Mógłbym sobie zrobić, co prawda, ale spróbujmy tą twierdzę znaleźć, że tak powiem, legalnie. No i tak, ja bym się tutaj wkopał po prostu w dół. Dziwne, ja tą twierdzę powinienem już znaleźć, gdyby ona tutaj była, wiecie? A jej nie znalazłem, więc coś mi tutaj śmierdzi. Myślę, że Minecraft troszeczkę mnie tutaj troluje. Tak, Minecraft bardzo mnie lubi trollować. To sobie zgarniemy to żelazo, piękne. Żelaza nigdy nie za wiele. No i jeśli moja orientacja, jeśli się nie mylę, to powinniśmy kopać się w tamtym kierunku gdzieś. Twierdza jest raczej na tyle duża, że powinniśmy jednak na nią trafić. Byłoby świetnie, gdyby udało nam się znaleźć tą twierdzę dzisiaj, no. Tylko, no po prostu Minecraft czasami się nieźle baguje i ja już byłem, że tak powiem, świadkiem takiej sytuacji, że nagle oko prowadziło mnie w jedno miejsce, a później to świeci? Nie świeci. A później no było w drugim. O nie, nie mogę tak kopać. A później twierdza była niestety w drugim miejscu. No nic, zobaczymy. Jednak możemy spróbować. Najwyżej dzisiejsza wyprawa zakończy się klęską, ale przekonamy się. Dobra, troszkę jednak chciałbym skręcić.
Huh. Pasowałoby znaleźć też jakąś jaskinię. Jestem na poziomie 37 i myślę, że jest to dobry poziom do poszukiwania twierdzy. Myślę, że nie ma sensu gdzieś niżej kopać. No dalej, twierdzo, pokaż się. Ej, no nie, to już jest woda, nie? Tak, tam już będzie woda, więc to nie ma sensu tam kopanie. Tutaj też. A to dziwne. Twierdza będzie tak nisko? Kurde. Ciężko, ciężko. No jestem tak zajarany tą twierdzą. O, żelazo troszkę, pięknie, przyda się. Chyba sobie zejdziemy na troszeczkę niższy poziom jednak. Bo będziemy mogli chociaż jakieś diaksy znaleźć przy okazji. Czekajcie, ja chcę wypłynąć na zewnątrz. Oho. Dobra. Może tam uda nam się coś zobaczyć, coś dostrzec chociaż. No nie, tutaj nic nie widać. Kurde, no. Tak blisko, a tak daleko. Jeśli ta twierdza byłaby tutaj obok, no byłoby genialnie, no. No ale jak sami widzicie, jest mały problem. Nie wiem, czy tutaj właśnie to jest jakiś błąd w Minecrafta, że on nam kazał nagle wracać, ale to, kurde, no wychodzi na to, że ta twierdza jest obok nas. Tylko że coś nam tutaj nie działa. Dobra, jak będzie noc, to spróbujemy jeszcze poszukać Endermana, wyskoczyć go, zabić i damy radę zrobić jeszcze pewnie kilka tych, wiecie. O kurde. Co tu jest grane? Zobaczcie, jak to jest głębokie. Żelazo, pięknie. Chociaż to. No ja, miałbym już kolejne osiągnięcia i to dużo osiągnięć, gdyby się udało znaleźć tą twierdzę. Szkoda, szkoda, szkoda. W ogóle co tutaj się dzieje? Zobaczcie, jesteśmy na poziomie 25, a tutaj cały czas sięga, zobaczcie, ten ocean, on jest bardzo głęboki. Więc tutaj raczej tej twierdzy nie będzie, no tak nisko. Ewentualnie by wystawała troszeczkę. Kurde, kurde, no ja, poszukiwanie twierdzy trzema tymi. To jest chyba rzeczywiście niemożliwe, ale zapewne jest już, słuchajcie, noc, więc wyjdziemy sobie na zewnątrz, spróbujemy utłuc jakieś endermany i jeszcze może uda nam się coś znaleźć. Dobra, wyszliśmy stąd. Mamy mieczyk. Okej, dobra, trzeba się podsadzić teraz tym, co wykopaliśmy.
I spróbujemy jeszcze raz sprawdzić, czy nasz Minecraft nie wprowadził nas w błąd, no bo sami zresztą widzieliście, co tutaj się działo. Dobra, tak, tak, o nie, tak, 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 tak. Okej, dobra, mamy dobrą zbroję, więc raczej nic nam nie powinno zagrozić. O, shit. Okej, dobra, no chodźcie. Okej, o nie. Szukamy Endermana. Fuck, co tu się dzieje? <laughs> No nie, no potrzebujemy troszeczkę pochodni. Twierdza, gdzie jesteś? Kurde. No ciekawe, dobra, zaznaczmy sobie tutaj to wejście. Tu było wejście? Chyba nie. Ale ja szukam teraz Endermana, a nie was, zombiaki. Przełączmy sobie bez shaderów. Okej. Dobra, pięknie. No i spróbujmy znaleźć. Słuchajcie, w kolejnym odcinku, jeśli dzisiaj nie uda nam się znaleźć żadnej twierdzy, zrobimy sobie, tak, przejażdżkę. Zrobimy sobie przejażdżkę wagonikiem. Co tu jest grane? Ile tego tu jest? Przejażdżkę wagonikiem i spróbujemy zdobyć kolejne osiągnięcie. No patrzcie. Gdzie jest moja tarcza? Dobra, mam. No co tu jest grane? Ej, ej, nie ta ręka. Dobra. Dobra, troszkę moja zbroja ucierpi niestety, ale nie widzę tu jak na razie żadnego Endermana. Ej, na serio, od serii Minecraft na krawędzi uważam, że Minecraft naprawdę coś do mnie ma. Mnie po prostu nie lubi, bo na przykład teraz nie mam żadnych Endermanów. Teraz nie znalazłem żadnej twierdzy, mam po prostu ostatnio takiego pecha, <laughs> że nie wiem, co jest grane. Dobra, wynieś sobie wybuchnijcie, może się jakieś Endermany przy okazji zrespią. Co raczej wątpię, bo Minecraft mnie oczywiście nie lubi. Ha. No nie widzę nic. Szkoda, kurde, myślałem, że uda nam się znaleźć tę twierdzę, ale lipa. Tak samo, czekajcie, tam jest nasza wyspa? Tak, tam powinniśmy sobie płynąć. Może tam coś znajdziemy, jakieś endermany. A tą twierdzę już niedługo znajdziemy, więc no spokojnie. Wypad. No płynie szybciej niż ja, nie? Jaki myk? Dobra, nara. Jakieś endermany? No raczej nie. Kurde. Czyli pierwsza wyprawa w poszukiwaniu twierdzy zakończona niestety niepowodzeniem. No ale nie jest to łatwe, tak czy inaczej, więc trzeba będzie się przygotować znacznie lepiej. Trzeba będzie wziąć dużo więcej tych wszystkich Trzeba będzie nazbierać więcej ogólnie Blaze Rodów i perełek, żeby zrobić więcej tych oczu kresu. Tak. Znowu polowanie na endermany. <laughs> Masakra. Nie lubię tego. Ale przynajmniej jak dojdziemy do kresu, to będziemy mieli nieskończoną ilość perełek. Tak, cześć zombie. Już się za tobą stęskniłem bardzo mocno. No patrzcie, żadnych... O, jest enderman, dobra, pięknie. Enderman to jest mega rzadkość w ogóle, zauważyłem też, nie? No czemu się teleportowałeś, jak cię w nogi walnąłem? Gdzie on jest? No what the fuck, co tu się dzieje? <laughs> Dobra, wracamy. Wracamy tutaj po lądzie. Może uda nam się znaleźć jeszcze kolejnego. Ale chyba już nie ma sensu dzisiaj puszczać kolejnych... No szukać już tej twierdzy. Teraz będę raczej sobie zbierać te wszystkie surowce. No i będę zbierać jeszcze żelazo. No bo wiadomo, że jutro lecimy z odcinkiem, gdzie będziemy cisnąć z tą kolejką. No i w końcu zdobędziemy to osiągnięcie. Ała! Musiałeś to zrobić? Musiałeś to zrobić? No, dobra. Come on, come on, come on. Dobra, troszkę żarcia. Wbijamy sobie gdzieś tutaj do krówek, żeby pójść na skróty. No już. Tak, dobra. No i Endermanów jak nie było, tak nie ma. No nic, próbowaliśmy znaleźć twierdzę. Może gdzieś tam rzeczywiście jest. Przynajmniej mam takie obeznanie, gdzie ta twierdza może być i to mi naprawdę dużo da. Ponieważ jak będę rzucał kolejne perełki, to będę już wiedział, gdzie dokładnie pójść i gdzie tej twierdzy szukać, więc prawdopodobnie gdzieś tam pod wodą znajduje się ta nasza twierdza. Mimo iż jej dzisiaj nie odkryliśmy, ta wyprawa naprawdę dała nam dzisiaj dość sporo informacji, ponieważ mamy już tak mniej więcej tą twierdzę zlokalizowaną, więc tak czy inaczej jestem z tego odcinka zadowolony. Miałem tylko 3 oczy kresu, tak? <laughs> Ender of Eye, Eye of Ender. No i udało się, mam nadzieję, zlokalizować tą twierdzę, bo jeśli Minecraft mnie tutaj w jakieś figle płata, to będę naprawdę zły. <laughs> No ale to już się przekonamy na wizji, będę znowu szukał twierdzy już niedługo. No i co? No i zaraz wam coś pokażę, patrzcie. Czekajcie, tylko sobie pójdziemy tutaj. Okej, do domku. Tutaj będziemy zakończyć odcinek, ale bardzo istotna rzecz.
Zobaczcie, jedyne co musimy zrobić, to tak naprawdę jeszcze przejechać się tą kolejką. Kolejny, jeszcze jeden odcinek będzie, kiedy to zaproszę znajomego na serwer i dam mu diamenta. Następnie gdzieś trzeba będzie znaleźć przy okazji złote jabłko. Możliwe, że uda nam się znaleźć to w jakimś mieście kresu. No i tak naprawdę zobaczcie tutaj mamy tak, mamy już cały kres, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No powiem wam, że tak naprawdę jesteśmy już na jakimś takim półmetku i na pewno jesteśmy za półmetkiem, jeśli chodzi o osiągnięcia. Ewentualnie trudne do zdobycia znowu będą te czaszki Withera, mrocznego szkieleta. Zabicie Withera nie będzie raczej problematyczne, ponieważ uważam, że będę już na tyle dobrze przygotowany, żeby tego Withera bez problemu zabić. To znaczy, że będę mieć już raczej całą zbroję z tym, z Protection 5, przynajmniej mam taką nadzieję. Wtedy zabicie Withera nie sprawi mi żadnego problemu. Widzę, że mi tutaj zbroja się niszczy, więc trzeba będzie ją oszczędzać i póki mogę, to trzeba zakładać żelazną, no bo szkoda jej trochę. No nie? Będę musiał ewentualnie sobie naprawić to w kowadle. No i tyle. Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mimo iż w tym odcinku nie znaleźliśmy twierdzy, to tak czy inaczej dało nam to naprawdę fajne ten, jakby to nazwać. Wiemy, gdzie ta twierdza może być. I to daje nam naprawdę dużo. Dobra, w takim razie w kolejnym odcinku zdobywamy osiągnięcie dokładnie to i będziemy spróbowali przejechać wagonikiem kilometr. Albo pół kilometra. <laughs> Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jeszcze taka mała ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale... A to ciekawe, czekajcie. Muszę sprawdzić. Okej, ponoć dla każdego gracza, na każdy chyba świat, albo na każdego gracza, nie pamiętam, to okno jest troszeczkę inne. Czyli to w tle, co widzicie, tu mam żelazo, węgiel, dirt i kamień. Ten pattern, że tak powiem, ten wzór jest zupełnie inny na każdym kącie świecie. Nie wiem, możecie to sprawdzić tak naprawdę, czy macie dokładnie coś takiego samego jak tutaj ja, przy tym The Lie osiągnięcie, czy macie też tutaj takie żelazo i taki dirt, bo ja gdzieś to wyczytałem, ale nie jestem tego w 100% pewien, bo no po prostu jeszcze tego nie sprawdzałem. Więc takie małe zadanie dla was, napiszcie w komentarzu, czy rzeczywiście macie tutaj inaczej to zrobione, ten dokładnie obraz, czy jest dokładnie tak samo jak widzicie tutaj. Zobaczymy, bo jestem ciekaw, myślę, że wy też, bo czemu nie? Taka ciekawostka. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Jestem taki poszarpany tymi strzałami, ale widzieliście, była ciężka wyprawa. Dobra, cześć!